Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 28 sierpnia 2025 roku. No i co, mamy nowy zestaw One Punch Man za 3800 i mamy w nim nowe skiny i itemy, czyli Saitama za 1500. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem i styl Lego. Budzik Saitamy za 300. Rutyna Saitamy za 300. One Punch Bęben za 800. Genos za 1500. Tak tutaj wygląda. Wraz z takim stylem. Zintegrowana emotka pojedynek. I styl Lego. Rdzeń Genosa za 300. Młot mechanicznej pięści za 800. Mikrofon psychokinetyczny. Supermarketowa torba zakupowa. OK za 200. Centichoro za 1200. One Punch Man za 500. Tornado Terroru za 1500. Tak się tutaj prezentuje. I styl Lego. Psychokineza za 300. Tycie Tornado Terroru za 300. I ostrze telekinetyczne za 800.
I mamy nowy zestaw Jackal plus One Punch Man za 1500. I mamy w nim Jackal i wzory, czyli pojazd Saitamy, pojazd Genosa, linia środkowa, płomienie, paski i skrzydła. I mamy nowy ślad, czyli smuga tornado za 300. I mamy też nowy dopalacz, czyli doładowanie tornado za 400. I mamy nowe koła, czyli uderzeniowe i cyborga. Balenciaga nadal w sklepie. Gorillaz to samo. Squid Game nadal w sklepie. I po raz pierwszy w sklepie mamy ostrze czempionów za 1200. Powrócił zestaw legendy FNCS. Lachlan i Bugha. Droga Mistrzów to samo. Skiny Eminema nadal w sklepie. Czempioni Akademii to samo. Szafka Nikofa nadal w sklepie. Power Rangers to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Marvel to samo. Venus Hard za 800. Katalina za 800. Gwiazda Renegatki za 500. Piruet za 200. Glitch za 1500. Skamieniały lotnik za 500. Szkarłatna dowódczyni za 800.
Karmazynowy elitarny za 800. Zestaw Dog Days Are Over nadal w sklepie. Archetyp Mroku za 1500. Drop D za 800. Fala w kółko za 500. Wysokie napięcie za 200. Buty to samo. Ścieżki omowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Nie ma już dzisiaj The Walking Dead, zestawu FNCS sezon pierwszy rozdział 5 i Mandalorianina Wojownika. No i co, jeśli sklepie wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod GGLeon w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.